Dzień dobry wszystkim. Zobaczcie, jak dzisiaj kwiatek źle wygląda. Ogólnie z jakiegoś powodu się kończy, nie wiem, co się dzieje. Arleta, mówisz, że chyba go za bardzo przelałaś, tak?
Mhm.
Arlety zawsze w skrajności w skrajność, czyli albo za bardzo przelany, albo, albo nie podlany. I co, mnie coś złapało, czyli morsowanie nie wyszło na dobre. Nie no, chyba nie tak. Wydaje mi się, że coś mnie złapało, bo no jeszcze ja jeszcze nie morsowałem zbyt długo, ale no ogólnie katar, e, katar jest i to taki dosyć mocny. Liczyłem na to, że jeżeli będę morsował, to nie spotka mnie coś takiego, ale znowu doczytałem się, że to trzeba morsować przez jakiś dłuższy okres, żeby ogólnie uodpornić organizm na takie rzeczy. Tak więc przez najbliższy pewnie tydzień, jak nie dłużej, no tydzień, nie będę wchodził, nie będę morsował, nawet dłużej, bo e, wiadomo, katar tak około siedmiu dni leczony, a nie nieleczony tydzień. Tak więc e, trzeba będzie sobie jeszcze dać pewnie czas jakiś po, po tym, jak już się niby wyleczę, żeby nie wchodzić też od razu, bo można sobie bardzo e, dużą krzywdę zrobić. A tutaj co? Jest niedziela, my się za chwilę z Wiktorem chcemy wybrać tutaj do tego naszego lokalnego sklepu, chcemy sobie pojechać na plac zabaw, tak więc zostańcie z nami e, i będziemy się widzieli gdzieś tam już na miejscu. Dobra, my się tutaj szykujemy, Wiktor już prawie gotowy i za chwilę lecimy. I dzisiaj dzień słodyczów. Jedziemy sobie na loda, tak Wiktor? Aha.
Daj nogę, pokaż, może coś tutaj jest.
Nie chwyciło mnie wczoraj wieczorem. Tak już coś czułem, że coś się dzieje. No i, no i do dzisiaj rana już naprawdę mnie mocno chwyciło. Tak więc ja nie wchodzę. Miałem w ogóle dzisiaj biegać, miałem wejść do wanny, miałem tyle rzeczy zrobić i, i nic z tego nie zrobiłem. Teraz też nie wiem, czy to nie powodem nie jest to, nie? Ale to, że na te alarmy chodziłem w nocy. Siedzi się w rozgrzanym łóżku, dzwoni o drugiej w nocy alarm, człowiek szybko się ubiera, byle jak, wyskakuje i...
No tak.
I lipa, i lipa.
No i nowa
Dokładnie, to też może być basen, może, może być tak naprawdę wszystko. Basen, basen to był w tamtym akurat tygodniu. Tak więc lecimy, a Oliwka sobie śpi, tak więc Arleta będzie miała, ma e, trochę spokoju.
Ale będę miała spokój.
E, no a ja jadę z Wiktorem.
To pewnie będę sprzątała.
Mieliśmy iść, Wiktor nie chce iść, ale też mu się trochę nie dziwię, jest kawał i jest dosyć zimno. Dzisiaj w ogóle jest około jednego stopnia tylko na dworze, więc mu się tak do końca nie dziwię. Plan jest taki, że idziemy sobie do sklepu, ja sobie wezmę jakąś pewnie kawę, Wiktor, e, Wiktorowi weźmiemy jakiegoś loda, bo chce loda, więc weźmiemy mu tego loda. No i tyle. Tak, Wiktor, cieszysz się? Chyba że będziesz chciał, chciał coś innego, no to weźmiemy ci coś innego. Ja bym chyba nawet wolał, żebyś chciał coś innego niż loda. <laughs> Lody to tak średnio przy tej temperaturce, co?
Byłam.
Co, gotowy, Wiktor?
Gotowe, chodź, kurteczkę ci dam.
Tak. Dobra, wszyscy gotowi? Wiktor gotowy? Zapięty? Lecimy, to Arleta nie chce z nami lecieć, nie? <laughs> Arleta woli sobie posiedzieć w domu i pomyć naczynia, tak?
Tak, ja sobie posprzątam, jak was nie będzie, umyję sobie podłogi. Nie chcę trzymać, wiesz.
Dobra, wszyscy gotowi, w końcu ruszamy, nie Wiktor? Wychodzimy. Jest naprawdę zimno, naprawdę zimno, wiatrek, wiatrek nie wieje.
Tata, nie, tata, tata, um, wiesz czemu tego zabrałam tam tego?
Tak? Nie mam pojęcia.
Um, um, because I'm checking how strong I am.
A, no właśnie. Już wiecie. Samochód odpaliłem troszeczkę wcześniej, żeby się troszeczkę zagrzał. Chociaż tak minimalnie.
Daddy, come here.
No i dobra, gotowi. Lecimy, lecimy. Daleko nie jedziemy, bo jedziemy tylko tutaj na wioseczkę naszą, do naszego lokalnego sklepiku. I przejdziemy się jeszcze prawdopodobnie na właśnie Plac zabaw, żeby sobie Wiktor troszeczkę pochodził i żebym ja sobie troszeczkę pochodził, bo gnijemy cały weekend. Miało być troszeczkę więcej ruchu, ale że chwyci mnie taki katar dosyć mocny, no to wolę nie ryzykować, bo nie będzie za przyjemne. A najchętniej to bym leżał cały czas w łóżku, ale znowu wiem, jak to jest z tym łóżkiem, nie? Jak będę leżał, to po prostu, no po prostu będę leżał i będzie, będę się coraz gorzej czuł. Dobrze się jest czasami właśnie w trakcie choroby trochę poruszać. Eee, tak więc ja zamierzam tak zrobić. Pęknięcie na szybie chyba jest większe niż było. Muszę zobaczyć na stare filmy, ale wydaje mi się, że już jest większe niż było wcześniej. No tak więc bardzo niedobrze. Patrzcie, ten papier na żywopłocie się całkowicie nie rozpuścił. Myślałem, że się rozpuści, ale się nie rozpuścił do końca. To jest właściwie ta trasa, którą zawsze sobie biegamy lub chodzimy tutaj z wami na spacery, na vlogach. Eee, no ale teraz wyjątkowo samochodem. Zobaczcie w ogóle, jak wyglądają pobocza na takich drogach. Wszędzie w Anglii te drogi, no nie wszędzie, ale w bardzo tak dużej ilości takich małych wiosek te drogi są bardzo e, wąskie, co nie pozwala się na minięcie dwóch samochodów, no i przez to te pobocza wyglądają tak, jak wyglądają. Troszeczkę niekomfortowo jest też właśnie biegać w takich miejscach e, albo chodzić na spacery, no bo po prostu wszystko jest strasznie obłocone, no ale to nikogo wina. Teraz sam muszę zjechać na pobocze, żeby samochód mógł sobie przejechać. No i wyjechaliśmy, ale ogólnie trzeba zawsze ustąpić, no bo, no bo się nie miną dwa samochody, naprawdę jest ciężko i widzicie, jak te pobocza wyglądają? <laughs> Jest masakra. Takie czasami punkty, no tutaj na przykład, to jest taki troszeczkę lepszy, no ale też tam można wpaść w taką dziurę, no tutaj zobaczcie to samo. Czasami są fajnie wylane z asfaltu takie punkty, gdzie można się minąć, a czasami ich nie ma, no i wtedy jest problem, tak jak na przykład tutaj to ich nie ma, no wszystko jest po prostu na błocie. Byliśmy sobie do naszej pięknej wioseczki, mój piękny domek. Jedziemy fajnie, bo pod sklepem ani jednego samochodu, wyjątkowo. Zwykle tych samochodów tutaj jest naprawdę bardzo dużo, a teraz mogę sobie zaparkować. Defibrylator w ogóle jest, kilka jest takich w chyba każdej wiosce. Dobra, my idziemy, my idziemy do środka i widzimy się z wami za chwileczkę. Tutaj właśnie chciałem coś wam pokazać. Kupiłem, Wik- kupiłem Wiktorowi loda. Patrzcie, jak wygląda na okładce. A zobaczcie, ile orzechów ma. Tak naprawdę, jakie oszustwo. Ja chcę powiedzieć, że kupiłem truskawki. Spleśniała. Akurat, akurat mój błąd, bo e, nie popatrzyłem. Ale ten lód, no to jakaś masakra. No i dobra, idziemy sobie. E, przejdziemy się tutaj, kawałek jest na ten plac zabaw, tak więc będzie troszeczkę drogi. Więc powiedzmy, że sobie troszeczkę poddychamy świeżym powietrzem. Dobry Wiktor lód? To bardzo dobrze. Tata sobie coś takiego kupił. Podobno bez cukru, więc, znaczy no na pewno bez cukru. Tak więc wziąłem sobie. Na pewno mi pomoże na katar. Taki zimny napój, nie? Ale bardzo dobry. Tak ograniczyliśmy ilość picia tego czegoś. Ale dzisiaj tak przy niedzieli sobie powiedziałem i jedziemy z Wiktorem na coś. Kupiłem też Arlecie i sobie jeszcze jednego do domu. A, a przejść się trzeba. Bardzo dużo domów na sprzedanie. Widzicie? Tutaj w Anglii jak się sprzedaje dom, to zawsze są takie tabliczki.
A, informujące o tym. Tu akurat jest sprzedaż. Są też na wynajem. I te domy tutaj w Anglii są w takim dosyć dużym obiegu. Anglicy nie przywiązują się do domów tak jak Polacy. Polacy często jak już zamieszkają w jakimś domu, chociaż już teraz to się zmienia, wiadomo, ale często jest tak, że mieszkają całe życie i jeszcze później po nich mieszkają dzieci, wnuki i tak dalej. Tutaj w Anglii raczej nie. Taki przeciętny Anglik zmienia ten dom bardzo, bardzo często. Tutaj już sam odkąd mieszkam, w tym miejscu, w którym mieszkam, czyli od czterech lat, to widziałem już takie domy, które zmieniły dwukrotnie właściciela. Tak więc widzicie, jest to dosyć często. Na przykład moi rodzice mieszkają w swoim domu przez całe życie i większość moich sąsiadów e, bardzo podobnie. Miała wioseczkę, że wam kiedyś pokazywałem, jest przychodnia, jest plac zabaw, jest gdzie pograć, tak więc spoko. To w sumie teraz już w polskich wsiach też tak to wygląda. Może przychodnie niekoniecznie, ale place zabaw to i siłownia na dworze to tak. Plac zabaw tak wygląda. Jest tej takiej miękkiej gumy. Wiktor, pokręcimy się? To trzymaj się mocno. Ojej. <laughs> Trochę ryzykownie, co? Fajnie? Fajnie jest, fajna zabawka. <laughs> Gdzie się kręci w głowie aż od tego. Co jeszcze, Wiktor, chodzi? Wskakuj sobie jeszcze na tą huśtawkę. Wiktorowi się nie chce siedzieć. <laughs> Ja mu się nie dziwię, jest naprawdę zimno. On jeszcze tego loda je. To nie był najlepszy pomysł. Dobra, idziemy, jednak idziemy, idziemy. Wiktorowi się nie chce siedzieć, mi też niespecjalnie. Nie wiedziałem, że jest aż tak zimno. Wiedziałem, że nie jest ciepło, ale naprawdę jest masakra. Wyobraźcie sobie, że jak jestem tutaj już w Anglii naprawdę kawał czasu, to nie byłem jeszcze nigdy u lekarza rodzinnego. Tutaj nawet przy chodnikach wycinali trawę. Tutaj tak samo. Jeszcze wam troszeczkę pokażę naszych e, wioskowych widoków. Właśnie dzwon zaczął dzwonić w kościele. Często słychać ten dzwon nawet u nas pod e, domem. W linii prostej to niedaleko, bo ja myślę, że jakiś kilo, półtorej kilometra, kilometr. Muszę to sprawdzić na jakiejś mapie kiedyś. Wiktorowi zmarzły ręce, <laughs> już ma dosyć biedny. Nie no, jest naprawdę zimno, nie ma się co dziwić. Myślałem, że jest lepiej. Dobra, Wiktor, wskakuj. Nie no, wracamy. Jakaś masakra. Masakra. <laughs> Zamarzliśmy. Normalnie ręce mamy tak zimne, że sobie nawet tego nie wyobrażacie. A tylko bym chciał powiedzieć, że pomysł na początku był taki, że przejdziemy sobie tą całą drogę z Wiktorem. Dobrze, że Wiktor nie chciał, bo podejrzewam, że gdybyśmy wyszli, to byśmy już poszli, ale byśmy tak strasznie żałowali. Takie piękne chatki tutaj są. Warte tyle kasy, że nieosiągalne. Nie w tym życiu. Chociaż kto wie. Za kasę z YouTube'a na pewno go nie kupię. I dojeżdżamy do naszej faremki. W ogóle mam zamiar sobie też podłączyć za chwilę samochód do ładowania, bo nie wiadomo jak to będzie jutro rano po takim zimnym dniu. Ale taki typowo brzydki dzień, zobaczcie, pokryte wszystko chmurami. No i jesteśmy w naszych wościach.
Dobra, zaraz podłączymy w domu, tutaj wszystko podłączone. Właśnie przyszedłem na farmę, zobaczcie, co Rumun odwalił. To jest agent. E, miał załadować przyczepę z trocinami. Załadował złą przyczepę. To jest przyczepa do zboża i teraz wszystko, absolutnie wszystko jest tutaj zablokowane. Jakaś pomyłka po prostu. To jest przyczepa, która służy do wpompowywania e, zboża do zbiorników. Kazali mu załadować i tam stała obok druga przyczepa, która służy no właśnie do takich między innymi rzeczy. I ten debil to załadował. Mam nadzieję, że on będzie też to całe z tego wyciągał. Bo to jakaś pomyłka. Kot mi wcześniej napisał e, właśnie o tym, że tak zrobił. Muszę przyjść po klucz zapasowy. E, wcześniej mi właśnie napisał, że ten tak zrobił. Co, Redka, sprzątasz? Co cię wzięło, wzięło na sprzątanie?
Tu się trochę nazbierało, wiesz, tych śmieci.
Na, na zewnątrz go. Może, jutro, może go w tygodniu jakoś umyję, zobaczymy. Tu będą łapali kurczaki, więc nie wiem, czy będzie też cza, miejsce na to. Czułeś akumulator, ta? O, faktycznie jest podłączony, ale jest, patrzcie, już naładowany, tak więc się nie rozładował chyba. Chyba tak, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Co tam kasio kasiorę zbierasz?
Chcę portfel kupić.
Po co ci portfel?
Tu mi się rozdziera. No i tu, wiesz, ja mam problem, żeby to odpiąć, bo zgubiłam to to.
Aha. Aha. To to?
Do zbierania.
<laughs> A ja idę do środka, ja już mam dosyć. Będzie, że chyba sobie jeszcze dowaliłem jeszcze tego energetyka, wypiłem zimnego, wszedłem się na dwór i będzie chyba tylko gorzej.
Zimnego, no tak.
Tak więc przez najbliższe dni chodzę do domu się wylegiwać, bo powinienem chyba, powinienem chyba w ogóle nie wychodzić na dwór. Czasami jest tak, że jak się wyjdzie na dwór, to jak się człowiek przełamie i czuje się później lepiej. Ale ja tutaj nie czuję, ja czuję, że cały czas jest równia pochyła. Yy, po prostu czuję się cały czas tylko gorzej i gorzej. No, swoją drogą to Rumun odwalił. Eee, właśnie z nim też rozmawiałem, bo przyjechał akurat na farmę. To będzie to naprawdę bardzo ciężko wyciągnąć. Nie wiem, czy jakiś pomysł na to ktoś ma. Ja mam zamiar się do tego nie dotykać. Powiedziałem mu, że no, zdarza się każdemu, no ale będziesz musiał sobie z tym problemem tego jednak poradzić. Eee, jak już tam mogę mu pomóc w podniesieniu przyczepy i spróbuję pohamować, e, bo nie chcę to najwidoczniej po prostu wylecieć, wylecieć, czyli podniesiemy przyczepę niemalże pionowo i będę po prostu jeździł po tym e, naszym jardzie i będę hamował, może coś tam jeszcze wyleci. Jak nie, to będzie łopatą siedział i łopatował, no nie ma innego e, wyjścia. Panna, pokaż się. Cześć, Oliweczka, co tam robisz? Oliweczka mafinka zajada, tak? A Wiktor się wije w kocu za ladami i wygląda, jakbyśmy mieli jakiegoś tego. Wiktor, co ty tam robisz? No, tak więc tak się u nas dzieje. Dzieciaki się bawią, Oliwka jest bardzo ciekawa telefonu, co tam u niego, co tam w nim widać, tak? Co tam widać, Oliwka? Kto to jest? Ty chyba, nie? Wygląda jak ty, tak? Ta dziewczynka.
No, tak więc wesoło, Arleta czyści samochód. Ja się zaraz um, wezmę chyba sobie zaraz jakąś herbatkę e, i wypiję sobie, żeby po prostu mi troszeczkę ten katarek przeszedł. Muszę się do jutra w miarę, nie, nie jest to możliwe raczej, e, muszę się do jutra w miarę dobrze czuć, bo jutro mam taki dosyć ciężki dzień. Mamy czyszczenie pieca. E, to czyszczenie pieca odbywa się w masce. Więc teraz wiecie, jak to jest, jak się ma katar, nałożoną jeszcze maskę na twarz, to jest naprawdę <laughs> bardzo ciężko, Oliwka. Jeżeli ktoś wie, co mogło się z tym kwiatkiem stać? Ja mi, mi się wydaje, że on już nie, nie będzie rósł, że to już jest jego koniec. Jest naprawdę taki całkowicie ochlapły. Kwiatki tak ładnie zakwitły, one już leżą. Mi się wydaje, że to jest jego koniec. Ale tam mówi, że troszeczkę go chyba przelała. No nie wiem, możliwe. Albo nalała w ogóle coś innego <laughs> zamiast wody. Tego też nie wiadomo. Wszystko jest bardzo możliwe u Arlety. My sobie właśnie wciągamy Maria. Właśnie czekam na Arletkę. Arletka przyjdzie, to będziemy dokończali odcinek. Nie wiem, czy oglądacie jego kanał, ale u niego teraz pod, w komentarzach, w sekcji komentarzy wylewa się takie szambo, że masakra. Nie wiem, co od go chłopa chcą. Czepiają się go tak naprawdę za wszystko. Pewnie mnie też to czeka wcześniej, wcześniej czy później, więc zresztą już tam nieraz się ktoś czepiał, ale u niego to jest teraz tak nasilonej, yy, nasilonej skali, że wcześniej czegoś takiego nie widziałem chyba u nikogo. A mi się chłop wydaje spoko. Ludzie się po prostu czepiają. E, nie wiadomo dlaczego. Co tam, papunie? Co tam robicie? Tola tutaj siedzi, a Rio tam na gałązce wyżej. Zajada sobie jakieś ziarenka. Taka ty piękna Tola, no. Piękna jesteś. W ogóle to, co zrobiliśmy, rozłożyliśmy sobie w salonie kanapę na cały weekend, żebyśmy po prostu mogli się lenić tyle, ile chcemy. Leżymy sobie całe dnie praktycznie i nic nie robimy. Znaczy Arleta już chyba z nudy wyszła wręcz czyścić ten samochód. Ale chodźcie, zobaczymy do niej, co tam ona robi przez okno. Nie będziemy wychodzić, zimno. O, Arletka sprząta. Co tam, Arletka? Ale masz papierów. Paragony, nie paragony, różne rzeczy. Eee... Deszczu dzisiaj nie zapowiadają chyba, nie? Deszczu? Bo nie, będzie trzeba zamknąć tą klapę, żeby, wiecie, w razie czego nie naleciało wody, bo tam ten prostownik mi się zepsuje. No ale tak to wygląda. Patrzcie, jakby były te butle troszeczkę bliżej tutaj, to mógłbym je wymieniać przez okno, ale nie mogę niestety, za daleko są. No, Arletka sobie poddycha świeżym powietrzem, chociaż ona to sobie dzisiaj poddychała, bo pobiegała, nie? Ty dzisiaj biegałaś, Arleta, nie? Czy wczoraj? Dzisiaj. Tak, dzisiaj biegała. Tutaj też widzicie olej, który Arleta ostatnio zakupiła. Ktoś napisał, że te ekstra virgin trzeba uważać, bo są często oszukane i to tak, prawda. Czytaliśmy o tym i faktycznie często jakoś tam oszukują. Ehm, jak zresztą że wszystkim, nie? <laughs> Ale, no ale wiedz, każdy wie, że ten ekstra virgin sprzedaje się po prostu no, za duże pieniądze. No i, i, no i oszukują jak tylko mogą. Ten jest kupiony w Lidlu. No nie wiem, mam nadzieję, że jest dobry.
Kurczę, no nie wiem, jeżeli ktoś coś wie o tym, to dajcie znać. Nie wiem, ile ten kosztował dokładnie. Tutaj jest olej, którego Arleta używa do majonezu. No i ten rzepakowy ogólnie za dobry nie jest, bo wiadomo. No ale tutaj kupiła taki najlepszy, jaki jest możliwy. Jakby z pierwszego takiego, wiecie, tłoczenia. No, czy on jest dobry? To też tego nie wiemy. Ktoś pisał, że właśnie olej, każdy olej jest prozapalny i tak, to się, to się zgadza. No ale gdzieś tego oleju też czasami trzeba używać, więc musimy go gdzieś tam ileś na stanie mieć. Niestety plastikowa butelka. Chociaż z drugiej strony to nie wiem, czy to też szkodzi, czy nie. No ale plastikowa to nigdy nie dobrze raczej, nie? I tutaj kolejna rzecz, którą używamy, chociaż teraz naprawdę bardzo, bardzo rzadko używamy. Olej kokosowy. Na keto bardzo dobry. Nie tylko na keto, ale można sobie go gdzieś dodawać, nawet jak się nie jest na tej diecie. Spróbujcie sobie kiedyś, jak gdzieś będziecie. Też kupiony w Lidlu, tak wygląda. No i olej M C T, który wam pokazałem już wiele razy. Taki my kupujemy na Amazonie. Chyba są jeszcze jakieś inne, znaczy na pewno są jeszcze jakieś inne, ale ten jest powiedzmy w miarę tani. Jeszcze kiedyś ktoś pisa-, pytał, jaką kawę pijemy. To my pijemy taką kawę, Kenko. Mm, ogólnie nauczyłem się jej pić w mojej poprzedniej pracy. Piję ją z tego powodu, że ona naprawdę pachnie kawą. Chociaż e, większość ludzi uznaje te kawy rozpuszczalne, e, mm, no po prostu nie uznaje ich jako kawy. I chyba jestem w stanie się z tym zgodzić. To po prostu wygoda tylko, bo fusy ci nie pływają w szklance. No ale faktycznie to może nie mieć zbyt wiele wspólnego z kawą, no ale jeżeli chodzi o te rozpuszczalne, to jest taka kawa, która smakuje nam najlepiej i ją po prostu cały czas kupujemy. A tutaj jeszcze jedna kawa i to jest kawa e, bez kofei-, kofeiny. E, my kupujemy taką. Jeżeli ktoś ma jakiś namiar na lepszą, to bardzo chętnie skorzystamy. My kupujemy taką, nie jest, nie jest, no nie jest dobra, po prostu jest bez kofeiny i tyle. Jeżeli doda się do jakiejś, do tego śmietanki albo jakiegoś tłuszczu, to tak naprawdę ten smak, smak gdzieś tam zanika, tak więc jakoś my ją tam znosimy. Ogólnie gdzieś tam powiedzmy, że jeżeli ktoś ma ochotę na godzinie, o godzinie szesnastej na kawę, no to pijemy taką, a rano i do obiadu jeszcze gdzieś tam przy obiedzie, po koło godziny, koło godziny drugiej jeszcze sobie pozwalam, ja osobiście, na taką kawę. Jeszcze ocet chciałem pokazać, jaki Arleta ostatnio kupiła. Powiem wam, że jak go sobie spróbowaliśmy tak samego sobie, to taki bardzo mm, słabo znośny, ale jak już go dodaliśmy gdzieś tam do sałatek, do ryby, no to nie było najmniejszego problemu. E, po prostu był bardzo podobny w smaku do tego e, normalnego octu. Winnego, bo to jest cytrynowy. Jeszcze chciałem wam pokazać suplementy, z jakich korzystamy. No to korzystamy sobie gdzieś tam z biotyny. E, na te moje wypadające włosy. Nie, no nie chodzi o to, ogólnie chodzi o włosy i paznokcie. Ja gdzieś sobie też tam ją biorę razem z Arletą tak naprawdę. Arleta bierze jeszcze ten e, drogi, niepotrzebny kolagen.
Pewnie większość ludzi się ze mną nie zgodzi, ale mi się wydaje, że to, że to niepotrzebne. Tutaj akurat tym to się suplementuje Arleta. Żelazo. Witamina D trzy i K dwa. To jeszcze dla tych, którzy gdzieś tam są na początku swojej drogi keto, to, to coś takiego weźcie sobie. To wam po prostu pozwoli przejść tą tę keto grypę troszeczkę łatwiej. Arleta teraz bierzesz, nie? Który lepszy? Ten, nie? Też tak myślałem. Ja tworzyłem dwa, żeby spróbować.
dwadzieścia jeden kalorii ma ten.
Mmm, to dużo, no. To wszystko, a tutaj Arleta, jak się pofarbujesz, to masz tak wyglądać, tak?
Tak.
To chcesz gorzej wyglądać? <laughs> Kiedy się farbujesz?
Mm, nie wiem, dziś, dzisiaj głowę myłam, bo to dzisiaj nie. Pojutrze pewnie.
No. No ogólnie to nie reklamujemy żadnych z tych rzeczy, tylko pokazujemy, że są.
To mogę...
E, możesz sobie wziąć jedno, no. Dobra, co ja będę chyba kończył odcinek. Zobaczymy, jak będę się czuł jutro. Mam nadzieję, że troszeczkę lepiej niż dzisiaj. Ale wątpię w to. Myślę, że jeszcze jakiś dzień, dwa i później będzie już coraz, coraz lepiej. No i co, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki podobał. Troszeczkę może nudny, ale zawsze to odcinek. Jak ci idzie sprzątanie?
Dobrze, właśnie przyszłam po zmiotkę, bo tam takie kamienie są, wiesz, i...
W samochodzie?
<clears throat> No, ten odkurzacz tego nie, nie, <laughs> nie wciągnie, kurde.
W samochodzie kamienie? Aha. <laughs> Coś ty tam w złą dziurkę poleciało. Dobra, tym razem serio, żegnam się z wami. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!
Saying the concert got rained out. And then it